Kobieta z rocznika tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa.
Od tego momentu zaczyna się ta historia. Jechaliśmy razem pociągiem do Włocławka. Wcześniej spotkaliśmy się na dworcu w Bydgoszczy i od tamtej chwili po prostu szliśmy razem. Usiedliśmy obok siebie i zaczęliśmy rozmawiać. Spokojnie, bez pośpiechu. Opowiadała mi o swoim życiu tak, że naprawdę chciało się słuchać. Zanim jednak dotarliśmy do Włocławka, opowiedziała mi o tym, skąd wszystko się zaczęło. Urodziła się w ciszy szpitalnej sali, w czasach, które dziś wydają się odległe jak czarno-białe fotografie. Był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi. W chwili, gdy przyszła na świat, jej matka zamknęła oczy po raz ostatni. Jedno życie się zaczęło, drugie skończyło. Jako mała dziewczynka była inna, nie bardziej widoczna, przeciwnie. Cicha, uważna, często zamyślona. Lubiła siedzieć przy oknie i patrzeć długo w dal, jakby widziała coś, czego inni nie dostrzegali. Jej sny były wyraźne, konkretne, budziły ją w nocy i niosły ze sobą ostrzeżenia. W młodości trafiła do sióstr zakonnych. Żyła w rytmie poranków, modlitw i codziennych obowiązków. Nie była osobą przesadnie religijną, ale ten czas nauczył ją uważności i skupienia. Cisza nie była dla niej pustką, była przestrzenią, w której można usłyszeć samego siebie. Dorastała powoli. Życie nie rozpieszczało jej ciepłem ani bliskością. Rodzina była chłodna, oszczędna w uczuciach. Ona za to miała w sobie wrażliwość, która nie mieściła się w prostych ramach. Szukała ciszy, sensu, porządku w świecie, który często wydawał się chaotyczny. Z czasem, gdy miała około piętnastu lat, coraz wyraźniej czuła, że chce iść dalej. Dobrze się uczyła, miała dobre oceny i łatwość rozumienia trudniejszych rzeczy. Jedna z sióstr zauważyła jej zdolności i pomogła w rozmowach o dalszej nauce. Nie było w tym buntu ani sprzeciwu, raczej spokojna decyzja, że jej droga prowadzi poza mury zakonu. Opuściła internat, by kontynuować naukę w świeckiej szkole, z myślą o przyszłości związanej z nauczaniem.
Dzisiaj druga zasada dynamiki. Przyspieszenie jest wprost proporcjonalne do siły i odwrotnie proporcjonalne do masy. Zapisujemy to jako F równa się M razy A.
Została nauczycielką fizyki i matematyki. Lubiła liczby, równania, logikę. Fascynował ją kosmos, ogrom wszechświata, pytania bez odpowiedzi. Wiedziała, że świat nie kończy się na tym, co da się policzyć, że są rzeczy, które po prostu się czuje.
Najważniejsze jest, żeby nie spieszyć się z wynikiem. W matematyce liczy się tok rozumowania, a nie samo rozwiązanie na końcu.
Po latach nauki i pierwszych doświadczeniach zawodowych rozpoczęła pracę jako nauczycielka we Włocławku. Codziennie dojeżdżała do szkoły przy ulicy Mickiewicza, ucząc matematyki i fizyki kolejne roczniki uczniów. W weekendy wybierała się na spokojne przejażdżki do ulubionych miejsc, jadąc powoli, w ciszy, porządkując myśli wśród przyrody. Podczas jednego z takich spacerów wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Las, cisza, droga przed nią. I nagle coś, co pojawiło się bez zapowiedzi, różowa kula światła unosząca się na jej drodze. Nie czuła strachu, raczej zdziwienie. Wiedziała, co widzi. Zatrzymała to w sobie bez dramatyzowania, traktując to jako fakt. Jedno z tych doświadczeń, które zostają i nie potrzebują wyjaśnień, ani potwierdzeń. Tego samego dnia wieczorną porą wracała do Włocławka. Miała dziwne przeczucie, jakby coś się miało wydarzyć. Nagle z górki po prawej zjeżdżało dziecko na rowerku. Dorośli byli pijani i nieuważni. Zatrzymała się w ostatniej chwili. Koło auta i głowa dziecka dzieliły centymetry. Cisza po tym zdarzeniu była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk.
Zaczęło się od przeczucia. Nagle pojawił się niepokój. Bez wyraźnego powodu zmienił się nastrój. Pojawiło się wrażenie, że za moment wydarzy się coś złego. Była z koleżanką. Sekundy decydowały o wszystkim. Wiedziała, że coś jest nie tak. Odepchnęła koleżankę. Ten moment uratował jej życie. W tym samym czasie motocykl najechał po jej plecach.
Czy wszystko w porządku?
Ja się trzymam, martwię się o nią.
Musi pani z nami pojechać na kontrolę. Musimy panią zbadać.
Przeżyła. W jej ciele pozostały metalowe elementy. Zostało też uczucie zimna, które wracało częściej niż u innych. Lekarze mówili o urazach wewnętrznych i złamaniach, o tym, że miała dużo szczęścia, że przeżyła coś, czego wielu by nie przeżyło. Rokowania były ostrożne, ale stabilne. Lekarze mówili o poważnym urazie kręgosłupa i licznych obrażeniach. Nie dawali pewności, jak długo potrwa powrót do sprawności. Na początku poruszała się na wózku. Potem przyszła rehabilitacja. Powolna, żmudna, dzień po dniu. Z czasem zaczęła chodzić samodzielnie. I wtedy wiele lat później, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, spotkaliśmy się na dworcu w Bydgoszczy. Miałem już kupiony bilet do Włocławka i stałem niedaleko kasy.
Poproszę bilet do Włocławka.
Nie ma już tego pociągu. Już odjechał.
Ale ten pociąg jeszcze jest. Przecież ja też jadę do Włocławka. Niech pani sprzeda bilet tej pani.
Dziękuję panu.
Niektóre spotkania zdarzają się rzadko albo wcale, a gdy już się zdarzają, nie da się ich opisać. Trzeba je po prostu przeżyć. Miałem nie jechać z nią. Przez moment tak właśnie myślałem. A jednak wsiadłem. Pojechaliśmy razem. Rozmowa toczyła się spokojnie. Wysiedliśmy na Placu Wolności. Powiedziała, że musi iść do urzędu miasta. Poszliśmy razem w stronę urzędu. Rozmawialiśmy jeszcze chwilę po drodze. Odprowadziłem ją pod budynek. Tam się rozeszliśmy. Film inspirowany prawdziwą historią.